Witam, kochani, bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj, moi drodzy, horoskop letni na trzy miesiące. Jest to prognoza ogólna letnia, czerwiec, lipiec, sierpień. Będą trzy rozkłady z kart Tarota, karty inspiracji, karty opiekuńcze inaczej, energetyka oraz Lenormand, podpowiedzi, wyjaśnienia. Myślę, kochani, że u Was wszystko w porządku, a zatem zaczynamy byka. Tarot, proszę, daj radę wskazówki dla byka na miesiąc czerwiec. Czerwiec. No proszę bardzo, jakie piękne karty. Czerwiec. Tarot, proszę, daj rady wskazówki dla byka na miesiąc lipiec. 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 Proszę, daj rady wskazówki na miesiąc sierpień dla byka. Jeszcze proszę Was o chwilę cierpliwości. Sierpień. Karty Lenormand, moi drodzy. Co Was będzie inspirowało? No już wiadomo, o co chodzi, kochani. Oczekiwanie, wybór i refleksja. I energetyka Wasza. Jest wszystko. Kochani, yy, powiem tak. Zacznijmy od czerwca. Może wszystkiego nie widać, bo jest tych kart bardzo dużo. Zacznijmy od czerwca. W czerwcu dużo miłości, spełnienie, harmonia. Moi drodzy, możecie liczyć na przypływ finansów. Jeśli staracie się o kredyt, otrzymacie kredyt. Tutaj te finanse przyjdą do Was w stu procentach. Macie spełnienie w uczuciach, jest tych pieniędzy wystarczająca ilość w czerwcu. Czujecie się szczęśliwi, ale też, moi drodzy, czeka Was Na koniec miesiąca coś niespodziewanego. Zrobicie coś dla siebie. Możliwe, że krótka wycieczka, krótki wyjazd. Niektóre osoby mogą mieć flirt. Osoby szczególnie, które poszukują partnera, partnerki, mogą flirtować, mogą mieć krótki romans. Także najważniejsze dla Was to jest to, że będziecie otoczeni miłością, harmonią. Emocje będą bardzo, bardzo dobre. Takiego wyciszenia, skupienia się, ale też, moi drodzy, energetyka jest u Was bardzo przyjazna. Będziecie mieć serce na dłoni dla każdego i ludzie będą to wyczuwać i będą odwzajemniać. Także jest bardzo dobrze. W kartach Lenormand również jest tu pokazana miłość obopólna. Energia jest również kobieta z sercem na dłoni. Popatrzcie, w Lenormand też jest karta miłości i oczywiście w tarocie jest as kielichów. Także tutaj na pewno będzie energia dużej miłości, pozytywnych emocji i bardzo dobrych finansów w czerwcu. Także tutaj nie będzie mm, praktycznie żadnych dolegliwości dla Was. Mogą dokuczać alergie, drobne przeziębienia. Moi drodzy, lipiec, dużo informacji będzie przychodziło do Was, ale też informacje te mogą przyjść w postaci listu z jakiegoś urzędu. Wy nie będziecie widzieć możliwości dla siebie, będziecie trochę bujać w obłokach, jest to lato, są to wakacje, nie będziecie chcieć myśleć o obowiązkach, bardziej będziecie potrzebowali odpoczynku w lipcu, przynajmniej do pierwszej połowy. Później macie oczywiście energię bardzo ciekawą, ponieważ finanse znów ruszą, tak jak ja to mówię, z kopyta, wszystko nabierze barw, wasze życie poczujecie, że tętni życiem, tak? Że w Was jest ta moc, energia. Będziecie mieli wybór w lipcu. Prawdopodobnie będzie to wybór w sprawach finansowych. Może być dodatkowe zajęcie. Także tutaj na pewno jest wybór. Również, moi drodzy, wybór jest na lipiec w inspiracji. Wybór. Także, kochani, rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmieniać zdanie. Będzie wybór.
Będą również refleksje Was nachodziły, kochani, poprzez te letnie, wakacyjne miesiące. Musisz mieć oczy szeroko otwarte, ucz się cieszyć drobiazgami. Także tak to będzie wyglądało. No i macie duże oczekiwanie, macie oczekiwanie, oczekiwanie. Masz prawo mieć odmienne stanowisko. Czasami bierność jest najlepszym ze wszystkich działań. Także tutaj zobaczcie, w Lenormand również jest karta dwóch dróg, czyli potwierdza tarot to samo, że macie w lipcu decyzję do podjęcia. Kochani, sierpień, dużo harmonii, ale też znów y, może być decyzja do podjęcia, będziecie w impasie, będziecie chcieli zmieniać plany w sierpniu. Wszystko to będzie dotyczyło na polu zawodowo-rodzinnym, finansowo-rodzinnym, przepraszam. <clears throat> Niektórzy będą chcieli na przykład od Was pożyczki, tak? Będą chcieli pożyczyć pieniędzy, zobaczą, że Wam się dobrze powodzi, tak? Wy zmienicie plany, też będziecie w impasie, nie będziecie wiedzieli, co macie robić. Zagadka również się rozwiąże jakaś u Was na pewno w przeciągu tych trzech miesięcy. Myślę, że bardziej tutaj będzie to dotyczyło sierpnia. Także, kochani, macie na pewno dużo spraw, które przyjdą do Was z przeznaczenia w tych trzech miesiącach. Tak miało być. Moi drodzy, jest dużo emocji takich refleksyjnych, tak samo jak u barana. Może dlatego, że to jest miesiąc, miesiące wakacyjne są, refleksja, dużo działań, które, w których będziecie się wahać, tak? Decyzje do podjęcia w lipcu i w sierpniu. I to będą przynajmniej dwie decyzje, moi drodzy. Ktoś może zmienić zdanie względem Was również, jeśli będzie to dotyczyło spraw finansowych. Myślę, że będzie balans życiowy i to przede wszystkim czerwiec, lipiec tu się tyczy. Oczywiście będzie dużo miłości, będzie, kochani, dla Was serce na dłoni, będziecie odczuwać tą miłość w te lato. Także osoby nawet te, które nie mają partnera, partnerki, mogą z końcem czerwca tutaj zapoznać kogoś do przyjaźni, do uczucia.
Także miesiące letnie będą dosyć intensywne, zdrowie raczej dobre. Czerwiec, lipiec, bym powiedziała, że nie będzie większych problemów, ale tutaj koniec lipca i sierpień mogą pojawić się problemy, moi drodzy, z kręgosłupem, z kośćmi, ale także z oczami, widzeniem, z zatokami. Także tutaj drobne dolegliwości w lato, ale sierpień, te dolegliwości mogą być trochę większe, mogą się tutaj nasilić. Myślę, że czeka Was przyjemne lato, drogie byki. Myślę również, że podejmiecie bardzo dobre jakieś życiowe wybory co do finansów w lipcu, co do pracy. Również w sierpniu czeka Was wybór, jakaś zmiana. Może też trzeba będzie się zastanowić nad podróżą, tak? Tutaj w sierpniu, czy wyruszyć, czy nie. Również sierpień może być popsuty jakiś sprzęt domowy, elektryczny, na to trzeba będzie zwrócić uwagę. Może popsuć się, kochani, coś, co lubicie, czy telewizor, czy też telefon. Grubsza rzecz z elektroniki. Także ja bym myślała nad tym, że będzie to raczej spokojny czas, refleksji, refleksji dużo. Dużo będziecie mieli do wyboru spraw i dużo będziecie oczekiwać od życia. Dużo oczekujecie, że dużo rzeczy się wydarzy, na które czekacie. Również myślę, że wyjaśnienie niektórych spraw przyjdzie do Was, ale Wy musicie pomóc swojemu szczęściu poprzez dobre wybory prawidłowe. Także to by było na tyle, moi drodzy. Macie bardzo dobry horoskop letni, moim zdaniem, dosyć spokojny. Pozdrawiam wszystkie byki bardzo serdecznie. Zapraszam na czerwcowy horoskop, który już się ukazał jakiś czas temu, na moją playlistę do oglądania filmików. Do usłyszenia, moi drodzy.